To już przesada by była. Jak wspomniałem, tutaj <clears throat> zostałem zaproszony, bo jeszcze nie było Domu Kultury. Wtedy jeszcze tutaj stał kościół ewangelicki z dużą, wysoką wieżą w 72 roku do byłej świetlicy miejskiej pod urzędem, w magistracie w piwnicach, przez byłą kierowniczkę tamtej świetlicy, panią Jadwigę Wańską, a wtedy pracowałem jako drwal w lesie, niedaleko Łasina, 5 kilometrów, 7, w Orlu jako pracownik fizyczny. A później w lato z młodzieżą tam pielęgnowaliśmy las. <clears throat> A jednego dnia mnie poprosiła, żebym zrobił po prostu u niej w świetlicy w klubie Ruch, bo tam obok był klub Ruch, swoją wystawę prac malarskich i rysunków moich. No bo lubię również i to. Kiedyś jak w Gdańsku pracowałem, mieszkałem, to nawet mówiąc prawdę, z tego mojego malarstwa żyć musiałem jakiś okres czasu, sprzedając, no i nawet czasami <clears throat> się udawało. Nie wszyscy z młodzieży, która zaraz chciała, żebym ich uczył malować, rysować, taki na przykład pierwszy to był zwany Tygrys, go przezywali. <clears throat> Jego kumpel Piotr Makowski, Łasina oczywiście. <clears throat> Mieli talenty chłopaki, trzeba powiedzieć. <clears throat> Jeszcze rzecz jasna już są tatusiami dawno. <clears throat> Nie wszyscy lubili oczywiście, jak to o mnie napisał Urbani Zbychu, niestety już też nie żyje przez papierochy. Pacykować <clears throat> lubili również i coś budować, wymyśleć konstrukcje swoje własne. No i nie tylko własne, rzecz jasna. To od razu gdzieś ja wiem, no może po paru miesiącach, o jak wiosna się zaczęła, dobrze mówię, no. To wprowadziłem modelarnię. Bo widziałem, że mają pomysły niezłe, szczególnie Piotrek Makowski, który dzisiaj sobie chwali do dzisiaj tą naukę, jako wtedy był chyba w zawodowej szkole się uczył wtedy akurat. <clears throat> No i szybciutko sobie wymyśliliśmy konstrukcje latające, bo to najbardziej łapie, że tak się wyrażę, w tym wieku chłopców.
A wiosna przyszła, prądy powietrzne z tymi swoimi szybowcami konstrukcji własnej. Jeszcze wtedy nie kupowaliśmy materiałów z harcerskich sklepów, sklepów politechnicznych, tak się nazywały wtedy, całe zestawy, ale później dopiero. Od początku to musiałem to za własną forsę robić z nimi. <clears throat> Ale tak. A najlepsze było te niektórych konstruktorów młodych łzy, jak ich konstrukcja uderzając o ziemię, <laughs> pikując, rozlatywała się. Ale szybko poprawiali, naprawiali, błędy usuwali. Tak. Z tego okresu 10 lat do czasu, jak zaczęliśmy później na poważnie żeglarstwo uprawiać i budować konstrukcje żeglarskie też i na regaty jeździć, to kilku pilotów, że tak powiem, z tego modelarstwa lotniczego wyszkoliłem. <clears throat> I później oni oczywiście, jak mieli już 16 lat, poszli sami, wiadomo, do Kątów najbliżej, nie? No taki Piotrek Krzeczewski. Później, nie pamiętam nazwiska, to wiem, że później poszedł na samoloty, jest kapitanem jakiegoś samolotu komunikacyjnego, pasażerskiego, to wiem tyle. Też tu od dzieciaka bawił się w to i uczył się tego, polubił. <clears throat> A tu już jest coś. <clears throat> No oprócz oczywiście żeglarstwa tego wprowadzałem również elektronikę, bo to musi być dzisiaj wiadoma sprawa, nie? A jestem sam po szkole elektronicznej, w tym kierunku wojskowej, co prawda. No i lubię to, zresztą mój tato uczył mnie elektroniki, <clears throat> co prawda starej, ja już musiałem nowoczesną, na półprzewodnikach, nie? A ojciec to był uczniem Siemensa, przedwojennym oczywiście. <clears throat> I tak tą elektronikę wkładaliśmy w nasze urządzenia budowane tutaj w tej piwnicy, a później już tam na tym naszym ranczo zwanym klubie, przed Małym Jeziorem. Jak te różne urządzenia zdalnie sterowane <clears throat> i latające, i pływające. <clears throat> No jak już przyszły zainteresowania strony organizacji różnych w Polsce nami, naszą pracą, jak LOK, ZHP, Aeroklub, no i oczywiście żeglarskie organizacje jak Liga Morska i Polski Związek Żeglarski. Już trochę było lżej.
Organizowało co roku różne wyprawy po Polsce. To w tamtych czasach, tak, no gdzieś tak, o, do dni uratowania, że tak powiem, Chopina. Między innymi się też do tego lekko przyczyniłem. <clears throat> Kołodko, profesor oczywiście, no oczywiście kapitanowie nasi, bo chcieli go sprzedać. <clears throat> To jeszcze trochę młodzież interesowała się różnymi sprawami, która nastoletnia młodzież, dzieciaki, nie? Które by im mogły jakąś przyszłość lepszą zbudować nauką właśnie politechniczną, taką konstrukcyjną. A później nie wiem, co się stało w tym kraju, w tym Łasinie. Bardziej ich papierosy interesują, takie tam <clears throat> rzeczy psujące im zdrowie. Miałem wtedy nawet i 40 uczniów, uczennic. Znaczy Chopina było ponad 20 osób młodzieży. Dwie grupy musiały powstać, żeby można było tam pomagać stoczniowcom. <clears throat> I to z różnych stron kraju, nie tylko z Łasina. A wyremontować po 2 latach to już miałem z Łasina ekipę. Co prawda druga nie przyjechała, miały być same dziewczęta. No ale jakoś tam trochę tej roboty wykonaliśmy fachowej. <clears throat> A Łasinowi by się przydało takie coś, jak było kiedyś w tamtej niby niedobrej Polsce
Kto był z Łasina?
PRL-u.
Kto był z Łasina na Chopinie?
Proszę?
Komu się udało z Łasina być na Chopinie?
Aha, kto był, remontował?
Tak.
No. Było niedużo chłopców, znaczy tak. Żurawska, o, tylko zapominam, jak ma na imię. No dzisiaj to są dorosłe osoby, nie? <clears throat> To było w 94 roku w październiku. Andrzej Hajma, później Jasiński, ten od meblowego Jasińskiego. <clears throat> Irek, o, na imię ma. Pięknie grał nam wtedy na Chopinie, na gitarze. A szczególnie jak po raz drugi pojechaliśmy zawieźć miód, rękawice i takie inne prace potrzebne im ten. To pani Bernacia podarowała ten miód, 20 kilo dla załogi na rejs. A my wtedy sporo grzybów suszonych.